Jej debiut jako dyscypliny olimpijskiej nastąpi w dwutysięcznym roku na Igrzyskach w Sydney. Tym sposobem wieloletnie starania ogromnej rzeszy sportowców, trenerów, działaczy propagujących tę wywodzącą się z Korei sztukę walki zostaną uwieńczone sukcesem. Taekwondo W T F to niezwykle trudna dyscyplina sportu, wymagająca niebywałej sprawności fizycznej, będąca jednocześnie kwintesencją tego, co w sztukach walki jest najbardziej efektowne. Nie może zatem dziwić fakt, że również w naszym kraju znalazła się grupa zapaleńców, którym na jej rozwoju szczególnie zależy. Wyrazem uznania ich aktywności było przyznanie Polsce organizacji Międzynarodowego Turnieju Nadziei Olimpijskich C E F T A. Impreza zorganizowana pod patronatem Polskiego Komitetu Olimpijskiego odbyła się szóstego i siódmego marca w hali Wojskowej Akademii Medycznej. Była zarazem okazją do spotkań z wieloma przedstawicielami świata polityki, a nawet kół dyplomatycznych. Senator Zbigniew Antoszewski, wiceprzewodniczący Sejmiku Wojewódzkiego Marian Łabęcki, ambasador Republiki Korei pan Jungil Och to tylko nieliczni z tych, którzy swoją obecnością i faktycznym wsparciem znacznie podnieśli rangę tegorocznego turnieju. Z kolei trener-koordynator makroregionu centralnego Przemysław Danowski wraz ze swoimi podopiecznymi z łódzkiego klubu Taekwondo Sirocco efektownym pokazem zapewnił już na samym wstępie licznie zgromadzonej widowni sporą dawkę sportowych wrażeń.
Taekwondo jest nową dyscypliną olimpijską. Światowa Federacja Taekwondo, World Taekwondo Federation, wprowadziła najpierw taekwondo jako dyscyplinę pokazową do Igrzysk Olimpijskich w Seulu w osiemdziesiątym ósmym roku, następnie do Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie w dziewięćdziesiątym drugim.
Teraz w Sydney w roku dwutysięcznym taekwondo zadebiutuje już jako pełnoprawny, oficjalny sport olimpijski, który rozegrany zostanie zarówno wśród kobiet, jak i mężczyzn w czterech kategoriach wagowych męskich i w czterech kategoriach wagowych kobiecych w konkurencji walki. Walka w tej olimpijskiej wersji taekwondo toczona jest w pełnym kontakcie przez dwóch zawodników za pomocą rąk i nóg. Ciała zawodników są chronione przez ochraniacze tułowia, kaski, które mają na celu zniwelowanie siły uderzeń. Każde celne uderzenie, czy to w tułów, czy też w głowę, jest zaliczane poprzez przyznanie zawodnikowi jednego punktu. W turnieju, który ma miejsce w Łodzi, znalazły się ekipy Słowacji, Czech, Cypru oraz klubowe reprezentacje Polski z najsilniejszych ośrodków takich jak Poznań, Olsztyn, Gdańsk, Lublin oraz drużyny gospodarzy Okręgu Łódzkiego. Jest to turniej nadziei olimpijskich C E F T A, czyli turniej organizowany w ramach Stowarzyszenia Ekonomicznego Krajów Europy Centralnej.
Jak podkreślały osoby najbardziej zainteresowane aktualną formą reprezentantów Polski, sędzia główny Dariusz Ryzwanowicz, prezes Polskiego Związku Taekwondo W T F Dariusz Nowicki i przede wszystkim trener polskiej kadry olimpijskiej, posiadający ósmy dan mistrz Sok Fang Lee, poziom, który zaprezentowali kadrowicze, z całą pewnością napawa optymizmem, choć do euforii jeszcze bardzo daleko. Najważniejsze jednak, że polscy juniorzy mieli możliwość uczestniczenia w silnie obsadzonym turnieju międzynarodowym.
Jest to jeden z największych turniejów, które się odbywają w centralnej Europie. Dlatego też przywiązujemy bardzo mocno wagę do organizowania tego turnieju, ze względu na to, że młodzież, juniorzy no, mogą w takim międzynarodowym turnieju sprawdzić się. W Polsce jest mało takich turniejów i dlatego ten turniej dla nas ma szczególną wymowę.
Za chwilę będziemy świadkami bardzo emocjonującego pojedynku pomiędzy Pawłem Witkowskim, K K S Granica Kętrzyn w protektorze koloru niebieskiego, jest to protektor chroniący ciało, a zawodnikiem Cypru Andreasem Perentesem w protektorze chroniącym ciało koloru czerwonego. Paweł Witkowski jest zawodnikiem kadry Polski juniorów, przygotowującym się do Mistrzostw Europy Juniorów, które w tym roku w połowie kwietnia będą miały miejsce właśnie na Cyprze.
Jest to kategoria do siedemdziesięciu trzech kilogramów. Jako jedyna rozgrywana w normalnym systemie.
Walka taekwondo w wersji olimpijskiej toczona jest przez zawodników w systemie trzech rund. W przypadku juniorów są to trzy rundy po dwie minuty, natomiast w przypadku seniorów są to trzy rundy po trzy minuty z jednominutowymi przerwami. Walka jest sędziowana przez sędziego arbitra w polu walki, który dba nad prawidłowym jej przebiegiem i w przypadku fauli, nieczystych akcji zawodników przyznaje kary, punkty ujemne oraz przez trzech sędziów punktowych, którzy z kolei przyznają punkty dodatnie za zdobyte celne uderzenia. Techniki, które wolno stosować w walce taekwondo, są to uderzenia stopą wykonywane w tułów chroniony ochraniaczem oraz w część twarzową głowy. Natomiast pięścią atak dozwolony jest tylko i wyłącznie w ochraniacz tułowia. Aby zdobyć punkt, zawodnik musi uderzyć z dużą siłą, wywierając wyraźne wrażenie na przeciwniku albo w
Do następnej walki
barwne koła na pancerzu chroniącym ciało lub w część twarzową głowy. Uderzenie, aby było zaliczone, musi być zauważone przynajmniej przez dwóch sędziów.
i Proto Timonidu.
W tej chwili widać minimalną przewagę zawodnika cypryjskiego, zawodnika w czerwonym Hogo. Za chwilę dowiemy się, jaki jest rezultat końcowy, ile uderzeń zostało zaliczonych jako techniki punktowe w momencie, kiedy sędziowie podliczą wyniki na kartach punktowych. W przypadku dużych imprez międzynarodowych w tej chwili został już wprowadzony system komputerowy, to znaczy sędziowie mają w rękach klucze punktowe zawodnika niebieskiego i zawodnika czerwonego i w momencie, kiedy widzą technikę, wciskają klucz punktowy danego zawodnika. W tym momencie, jeżeli dwóch sędziów w tym samym czasie zasygnalizowało zdobycie punktu, punkt automatycznie pojawia się na tablicy świetlnej. W naszych warunkach ciągle jeszcze prowadzimy punktację za pomocą kart punktowych. Pierwsza runda zakończyła się wynikiem jeden zero dla zawodnika czerwonego, a więc zawodnik cypryjski prowadzi jednym punktem.
To, co jest niedozwolone w walce, to przede wszystkim atakowanie pleców, tyłu głowy oraz celowe atakowanie ciała poniżej ochraniaczy. Nie wolno również atakować pięścią twarzy, nie wolno pchać, rzucać. Jest to walka, która ma być prowadzona za pomocą stóp i pięści. Jak na razie cały czas zawodnik cypryjski próbuje atakować, zawodnik polski walczy w kontrze, ale jak na razie nieskutecznie. Widać pewną obawę w jego atakach, nie, nie wykonuje ataku do końca w pełni. Nie są to dostatecznie silne uderzenia, żeby pozwoliły na zdobycie punktu. W tej chwili zawodnik cypryjski został ukarany minus pół punktu za wchodzenie w klincz, przytrzymywanie przeciwnika. Wyjście za matę, wstrzymanie walki i wznowienie środka pola. Widać wyraźnie celne uderzenia, natomiast nie posiadają one dostatecznie dużej siły, żeby pozwoliły na, na przyznanie punktu. Sędzia na razie bez kar upomina zawodników, aby nie trzymali w zwarciu, żeby toczyli czystą walkę. I zakończyła się druga runda pojedynku. Sędziowie przekazują karty punktowe. Za chwilę dowiemy się, jaki jest wynik walki po drugiej rundzie. Taekwondo będzie miało swój pełnoprawny debiut olimpijski jako pełnoprawna medalowa dyscyplina w trakcie Igrzysk Olimpijskich Sydney dwa tysiące. W turnieju olimpijskim weźmie udział zaledwie stu zawodników i zawodniczek, pięćdziesięciu dwóch mężczyzn i czterdzieści osiem kobiet. Będą to zawodnicy i zawodniczki wyłonieni w cyklu, w cyklu zawodów selekcyjnych, światowego turnieju selekcyjnego, który będzie miał miejsce w Zagrzebiu w połowie lipca i następnie regionalnych, kontynentalnych zawodów selekcyjnych, które w przypadku Europy będą miały miejsce w połowie października w Sztokholmie. No i trzecia runda rozpoczęta od bardzo gwałtownego ataku zawodnika polskiego.
Nadal utrzymuje się wynik z pierwszej rundy jeden do zera dla zawodnika cypryjskiego, także Polak ma jeszcze szansę na, na odrobienie strat i widać, że wyraźnie, wyraźnie stara się to zrobić. Widać, że zawodnicy już są zmęczeni całodzienną turą walk. Walki zaczęły się o dziewiątej rano, kolejne walki eliminacyjne. Taekwondo jest koreańską sztuką walki, która pojawiła się na początkach naszego wieku, ale niezmiernie dynamicznie zaczęła rozwijać się dopiero po drugiej wojnie światowej. W siedemdziesiątym trzecim roku rozegrane zostały pierwsze mistrzostwa świata i powstała Światowa Federacja Taekwondo, która za swój cel postawiła sobie wprowadzenie tej dyscypliny sportu do olimpiady jako drugą sztukę walki po japońskim judo. Już w osiemdziesiątym roku Komitet Olimpijski przy okazji swojego spotkania w trakcie Igrzysk Olimpijskich w Moskwie uznał tę dyscyplinę za dyscyplinę, która ma szansę na wejście do olimpiady i następnie w osiemdziesiątym ósmym roku w trakcie Igrzysk Olimpijskich w Seulu odbył się pierwszy turniej pokazowy taekwondo, nie wliczany jeszcze do klasyfikacji końcowej zawodu. Ponownie w dziewięćdziesiątym drugim roku w Barcelonie taekwondo jeszcze raz miało swój turniej olimpijski jako dyscyplina pokazowa i dopiero teraz w Sydney będzie pełnoprawną dyscypliną. Zawodnik cypryjski za odpychanie przeciwnika został ukarany kolejnym minus pół punktu. Walkę w polu prowadzi arbiter Tadeusz Snopek. Zakończyła się trzecia runda wyrównanej walki w drugiej i w trzeciej rundzie. Okazuje się, że zawodnik polski w trzeciej rundzie zdołał wyrównać walkę na punkty. Po odjęciu jednego punktu ujemnego dla zawodnika cypryjskiego dwa do jednego wygrywa Paweł Witkowski, Kętrzyn.
Cieszę się bardzo, że Łódź staje się w pewnym sensie stolicą tego nowego sportu walki, który się stał sportem olimpijskim i już na olimpiadzie w Sydney mam nadzieję, że Polska będzie dobrze reprezentowana. Dlatego też udało nam się zgromadzić łódzkich i polityków, i działaczy sportowych, i gospodarczych z jednej strony do sponsorowania tej imprezie, a z drugiej do aktywnego udziału. I z dużą radością chcę powiedzieć, że no, władz miasta, władz sejmiku i parlamentarzystów jest więcej niż na dobrym meczu piłkarskim.
Dla kibiców sportu szóstego i siódmego marca to weekend pełen niezapomnianych wrażeń sportowych i możliwość podziwiania walk najbardziej uzdolnionych zawodniczek i zawodników z krajów C E F T Y. Dla młodych sportowców dni spędzone w naszym mieście to przede wszystkim czas wytężonej pracy treningowej, wyczerpujących pojedynków eliminacyjnych i finałowych. W końcu także, a raczej przede wszystkim etap przygotowań i weryfikacji dyspozycji sportowej przed imprezą docelową, czyli Igrzyskami Olimpijskimi w Sydney. Wśród kobiet pierwsze miejsca i złote medale przypadły w udziale. W kategorii czterdziestu sześciu kilogramów Ewie Kozłowskiej z A Z S W S P Korio Olsztyn. W kategorii pięćdziesiąt pięć kilogramów reprezentującej barwy M K S Li Poznań Aleksandrze Uścińskiej. sześćdziesiąt trzy kilogramy to kategoria, w której bezkonkurencyjna okazała się przedstawicielka Czech Michaela Rychnawska. I w końcu Cypryjka Christina Filippou nie pozostawiła złudzeń rywalkom, wygrywając w kategorii powyżej sześćdziesięciu ośmiu kilogramów. Kolejne pojedynki finałowe udowodniły ponad wszelką wątpliwość, że najlepsi zawodnicy dysponujący większą masą ciała pochodzą głównie z Europy Środkowej. Kategorię sześćdziesiąt trzy kilogramy wygrał Słowak Tomasz Ustupski, reprezentujący K K S Granice Kętrzyn Paweł Witkowski okazał się najlepszy w kategorii siedemdziesięciu trzech kilogramów. Natomiast kolega klubowy Pawła Witkowskiego, Kamil Zarzecki, bezapelacyjnie triumfował w kategorii najcięższej powyżej siedemdziesięciu trzech kilogramów. Przy okazji tego typu turniejów wręczono także zwyczajowe nagrody dla najmłodszej zawodniczki Christiny Filippou z Cypru, najmłodszego zawodnika z województwa łódzkiego Marcina Dąbrowskiego z L C T Sirocco oraz najlepszych zawodniczki Agnieszki Wojtas z M L K S Wikingowie Pisz, zawodnika Słowaka Tomasa Ustupskiego. Wśród dwunastu zespołów uczestniczących w turnieju najlepiej zaprezentowali się zawodnicy Cypru, gromadząc czterdzieści siedem punktów. Drugie miejsce stało się udziałem ekipy K K S Granica Kętrzyn, a miejsce trzecie kadry narodowej Słowacji.
Drugi dzień turnieju Międzynarodowego Turnieju Nadziei Olimpijskich mamy poza sobą. Polski Związek powierzył nam organizację, liczył na to, że ten, organizacja tego turnieju uda się i spełniło to nasze oczekiwania. Przyjechały reprezentacje krajów tak jak Słowacji, Słowenii, Czech i Cypru. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku ten turniej odbędzie się i będzie w kalendarzu naszych sportowych wydarzeń w mieście. Chcieliśmy tutaj podziękować Urzędowi Miasta Łodzi, panu prezydentowi, ze względu na to, że mieliśmy bardzo krótki czas, ale w tym momencie, kiedy się zwróciliśmy, po prostu przychylnie określił, że pomoc się należy i trzeba ten turniej robić, trzeba ten turniej po prostu w Łodzi organizować.